O, <laughs> naukowiec w końcu po tylu latach. Z chwilę miałem tylko ochroniarza i klasę D. No moje ulubione klasy, ale no. Ale fajnie być w końcu naukowcem. Coś ciekawego. O, karta wyjścia. No i super. Mogę już. Mogę iść. I T, A, L, o, ulepszareczka. No, to przy okazji. Poluję jakieś fajne S C P-ki. Oczywiście zamknę za sobą, by nikt nie miał za dobrze. Siup, siup, siup. I lecimy. Cyk, cyk. Mm, cyk. Będą jajucha. Jajucha. Siup, siup. Siup. Cyk. Siup, siup, siup. I siup.
Dobra, chodźmy tu do środka, to jesteśmy bezpieczni.
O kurde, ktoś idzie.
No i pograć, a nie na spektatorze pięćdziesiąt minut, no.
No.
Dobra, jesteśmy bezpieczni tutaj w środku.
Dobra, dawajcie, biorę
Siema.
A dzień dobry.
kartę.
Cześć, sandwich.
Co tam? Chcecie
Jest fajnie
O.
kartę?
ustawione.
Switch.
Nie, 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 nie otwieraj tego!
Czemu?
Bo cię zje
No i co tu
Nie.
tajemniczy.
miało być? Za dużo potworów i spółki się naoglądałeś i teraz myślisz, że coś jest <laughs> za drzwiami.
Szko... Ale tam jest... Ale tam jest szkielet.
No nie było, widziałeś, że nie było.
Tam jest szkielet, jest!
Nie było. Chcecie kartę?
A nie.
Sandwich.
Dobra. A jaką kartę?
Kto tworzył? Taką dobrą. Chodźcie, chodźcie jeszcze na ulepszarkę.
Ja chcę lepsze, ja mam tylko żółtą.
Cyk. E, już wam ulepszę na piątkę. To się podzielicie. Na pół.
Mam się dzielić z Kruszymem.
<laughs> Ostatnio mój brat wyciągnął dwadzieścia złotych i było przepołowione.
<laughs>
Co?
Się śmiałem, że ma dwie dziesiątki.
Nie, ja jednak chcę z powrotem, ja chcę z powrotem
No nie.
O, G
jednak.
Chodź, chodź, chodź szybko
W N chce jednak z powrotem.
Jest, widziałem, widziałem szkieleta, który się świecił.
i zamykaj za sobą.
Ulepszycie mnie?
No to ja dziękuję.
O kurde.
To, to ja dziękuję, nie chcę tam.
Ej, jak coś to do karta, proszę bardzo.
Dobra, ulep- poulepszajmy się po prostu.
O, to ja, to ja walnę.
Chodźcie, no. No dobrze, to ja kliknę.
Pomocy, Bóg mnie goni!
A na co jest ustawione? Oj.
O nie! <laughs> Bóg mnie goni.
Pomocy!
A na co jest ustawione, sandwich?
E, czy, czy zignorujemy te krzyki?
Ale chodzi o... o drzewo?
Czy zignorujemy te krzyki?
Otwórzcie!
Czy zignorujemy te
Mi się wydaje,
Nie możemy!
krzyki, czy nie?
ja widziałem
Już się
Co
Czy
gościa ogniem, ale...
otwieram!
myślicie?
ktoś w ogóle krzyczał?
Już się
Co
Hmm?
otwieram!
myślicie? Ej, ignorujemy te krzyki, czy nie?
Ja mam dobry pomysł.
Bo w sumie, ej, coś tam świeci.
Otwórz! Bóg mnie goni!
No nie, no to chyba jest
Boże
O!
jakieś...
święty.
Dobra, sandwich, komunikujemy się z
Znikł!
Świecący się
martwymi.
Znikł!
szkielet.
Kurde.
Ogólnie dostałem objawienia.
Co tam?
Komunikujemy się z martwymi.
Ole, ciemno twoje.
Pojawił się znowu gdzieś.
Nie ma komunikacji z martwymi.
Co się stało? A, no niestety.
No to jeszcze raz.
Idziemy? Idziemy, Hubi?
No dobra. O!
O, no nie, no przestań cheatować, tajemniczy.
Już, nie, już się nie świeci. Już się nie świeci.
Ja pierdzielę, ja zaraz oszaleję, naprawdę. Ja przez tego człowieka, chodź, uciekamy, Kruszym.
Dobra.
Jestem stary!
Zamykaj, zamykajcie drzwi za sobą! Ale ostatnia.
Hubi, czemu poszedłeś za mną? Idź sobie, on ciebie goni, no. Niech idź, nie.
Ja dostałem objawienia od Boga.
No nie. Hubi, no trze-, no nie.
Tak.
To se biej tutaj <laughs> miejsce. Dobra. O kurde.
Nie, no nie uda mi się. O, może tu apteczka będzie idealnie. Ziu.
O, to... O.
O nie, nie wiedziałem, że można zmieniać miejsca. O tak. Ale jajca. Halo!
Dobra, teraz muszę znaleźć apteczkę.
Siema, siema, siema.
Może być ciężko.
No ja nie mam, ja nie mam żadnego przedmiotu leczącego.
Sandwich masz wpierdol podobno.
A od kogo?
Od Mikuli, bo ją zostawiłeś ze mną.
Czemu? No niechcący, gdzie ona jest? Siema? No nie!
Cześć, zostawiłeś mnie.
Nie chciałem.
Karo.
Mogę ci dać S C P pięć? No <laughs> nie.
<laughs> Co opuściłeś?
Powiedziałem chłopiemu, że nie mam żadnego itemka leczącego, a zobacz co miałem. Wszystko.
<laughs> Ale oszust. Dobra, masz, żartowałam.
To weź chociaż też... O, dziękuję.
Żartowałam.
A jak chcesz, to masz jedną pięćsetkę.
<laughs>
Dobra, to co, lecimy na przygodę?
No tak, tak. Hej. A, sorry, nie wyciszyłam się.
Hejka.
<laughs> Do widzów, do widzów.
<laughs>
Sandwich się wita. <laughs> Tak, tak, tak.
No też witam wszystkich widzów.
Ty nie streamujesz pewnie. O, szkoda.
Nie, nie.
Nigdy.
O, patera!
O, nie byłam jeszcze na cukierkach dzisiaj. Dawaj.
Też nie. A w ogóle chyba teksturka zmieniona, te nowe cukierki w środku. O nie, nie, rośnie ci brzuchol.
Wow.
Ciąża piwna.
A co ty masz ciekawego?
A gówno, patrz.
A, żygałeś się i... I tu stało się chyba coś brutalnego. <laughs>
I mam jeszcze to. O kurde, to śmiesznie. A! Ej, szybko, gdzie są inni? Ja, ja chcę spalić kogoś. Aaaa! No i koniec.
O. No, krótka zabawa. No nic, idziemy dalej.
Ko- no, strasznie krótka zabawa. No, tutaj?
Tak mi się w głowie zakręciło, jak mi tym ogniem poraziłeś.
<laughs> Sorki.
<laughs>
E, tak serio?
Tak, mam, mam takie te...
Ojejciu.
No, a, ale wolno. Wziąłam w ogóle taki najgorszy pistolet.
O, siema.
Cześć, delvex. O nie, to nie tak!
Szybko tutaj, tu. No nie, pomóż mi, strzel do niego, strzel do niego, strzel do niego, strzel do niego!
Cześć, strzelam! Strzelam, strzelam, strzelam!
Nie we mnie, nie we mnie! Hej, czekaj, czekaj, stój tutaj. Tam szkielet jest.
A kto jest szkieletem?
No właśnie, nie wiem, nie odzywał się. <gasps> Pierdziele. No nie, no się połączyliście we dwóch, no. Dawaj to. <laughs> Big zaatakuje kartą ochroniarza. Ja pierdzielę. No nie, no sobie włączyłem... Włączyłem Steama!
Ja walę. Kurde, chciałem zamknąć te drzwi. Mi nic się nie udaje dzisiaj. Ju. Chodź tu szybko. I myk, lecimy. Dobra. Pewnie nikt nie żyje. Ale ja przeżyłem, więc chyba dam radę na pięćdziesiąt procent. E, jest cepek, jest coś tam. Może beretka? A, mech. No dobra, dawaj.
Jak mnie zostawiłeś, porozmawiaj.
Ejka.
Sorry, no nie chciałem cię zostawić, no.
Porozmawiaj ze
Myślałem, że idziesz za mną.
<laughs> Poświęciłam swoje życie dla ciebie, masz przeżyć.
I, ale ej.
To nie ja.
Dzięki, dzięki, no wiem.
G W Michów już wyszli, więc dawaj, wychodzisz normalnie.
Dobra, czy ktoś jeszcze został? Komuś
A,
S C P
mogę pomóc na
nie,
jest na
przykład?
nie.
zewnątrz, szkielet jest na zewnątrz, zjeżdża teraz windą do
Nikogo nie
A co on tam robi?
S C P.
Przecież...
ma.
Razem z S C P kami.
<laughs> Nie, no co tak gadasz, Mikulia, przestań.
A nie! A!
Wy trolarze!
Sorry, sorry. Trollowałam się, sorry.
No.
I kruszym, czemu mi to robisz? No nie no. W trolarze! Biorę tutaj. No i wywaliłem z ręki niechcący. Siup, siup. I idę na dwór, co tam? Zaraz się zespełnią, to będą płakać. No nie no. No kurde, weźmy chociaż ucieknijmy razem. Raz tylko, no bo kurde, uciekałem przed wami cały czas, no. Chodźmy, zabijmy wszystkich, którzy się zespałnią. Ja jestem za tym, dobrze? Tylko znajdźmy wyjście. Wtedy możemy pozabijać wszyściutki, ktoś, kto się zespałni. Kurde, no proszę, no.
Ale szkielet się spocił. A kto jest szkieletem?
Jeju. Nie wiem.
Ja też nie wiem.
O. Halo. Czemu nikogo nie ma?
Ale pewnie jakiś Qwick. O, jeszcze gorzej.
O, hej. No nie.
Nerd.
Dobra, to idę zamienić się w S C P K, pa.
Ojeju, nie. Dobra. Może znajdę naukowca. O, cukierki, dawaj, dawaj. Tak, tak, i karta. I pyk, zrobiona gierka. Hehe. Siup, siup. I zostanę. Mm, no dobrze.
Attention, all personnel.
Może być.
The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Jeszcze podgłośnię muzykę.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Tylko... Cassie!
No i dupa. No i już ściszam grę, już, już jest za głośna. <laughs> Dobra, siup, siup. E, w ten sposób zrobię. Cyk, co nie? I wejdę do heavy, od razu użyję cukierka, żeby go nie zmarnować, bo mnie zaraz coś ciepnie na bank. Coś mnie znajdzie. Teraz siup. No dawaj, klikaj się. Siup. Pyk, cukierasek, dawaj. Dawaj. Gul. Ziu, ziu. Ziu, fiko. O kurde, <laughs> tego się nie spodziewałem. Ziu, ziu, no i dupa. Myślałem, że te efekty były dłuższe, albo tak mi się wydawało. No dobra, no. O! No tylko no, nie znajdę chyba żadnego ochroniarza. O. Siup, siup, siup. Siup, chociaż tam. Dawaj, przyda się. Co? Się mrugacz zmrugaczowił. O kurde, ale mnie sporo podleczył. W sensie te pilsy mnie podleczyły bardzo sporo. Się tego nie spodziewałem. Halo, ktoś tu jest? O, pistolecik. Tylko to mi się nie przyda, bo ja chcę uciec. Dawaj, dawaj radio. Ha... Halo!
Halo, o, jesteś.
Hejka, Mikulia, jesteś ochroniarzem, bo ja potrzebuję pomocy.
Tak, jestem.
Jestem w entrance przy checkpoincie.
Tak, a gdzie jesteś?
Nie mam klucza do bramy.
Ja jestem.
O, o, hej!
Ja jestem ochroniarzem. W ulepszarce jestem.
Akurat.
No, ale...
Daleko.
Ale chciałam cukierki, więc...
Eee, no, my już uciekamy, wygly, cyny.
Okej.
Nie, no jak chcesz, to, to chodź do nas, szybko.
Nie no, ja się ulepszam.
No dobrze. Zrób pałkę.
Mm, nie mam z czego.
A, gdzie jest wyjście?
No dobra. Tutaj, no.
Ej, ale nie mam karty.
No nie, <laughs> myślałem, że masz. No dobrze, to idziemy dalej.
Ja mam tą taką, tą wiesz, tą taką podstawową ochroniarską.
Potrzebujemy... No wiem, wiem.
No nie, no i bez sensu i wracamy znowu. Wiesz, ile szukałam przejścia, żeby się stąd wydostać?
Sporo?
Tak, długo bardzo. Piesek mi pomagał.
No.
Powiedziałam, bo jest pies klakier pieskiem i...
<laughs> Pies klakier.
Pies klakier jest pieskiem i powiedziałam mu, że nie chce się na ten, na pięć, pięć minut czekać na tym, na oglądanie od razu, no bo wiesz, no w entrance'ie był.
Jasne, rozumiem. Czyli spłakałaś się.
Powiedział, że sobie podskoczył parę razy, tak, spłakałam się, podskoczył parę razy, zabił Hubiego, powiedział, że niechcący, w sensie pokazał tak, Jak powiedziałam, zabijesz Hubiego, on zrobił atak paniki i, i poszedł w drugą stronę.
<laughs> A, rozumiem. Tak miskliczkiem to zrobi, ja rozumiem, wszystko rozumiem.
No, w sensie tak nastawił, wiesz, wypiął dupę i Hubi tak trochę podszedł i...
<laughs>
Czemu tutaj? Ja chciałam cukierki.
No tak po prostu.
No dobra.
No to pójdziemy zaraz do cukierków.
No, ogólnie wyglądało tak, że on wypiął dupkę, a Hubi tak wszedł i tak chciał jakby go pogłaskać i on tak skoczył jakby, w sensie...
Przy okazji biegu znajdziemy. <laughs> A że po dupie?
No, no, bo się przestraszył chyba. No i...
No kurczę, no przecież nie można do dzikiego zwierzęcia tak podchodzić. A możesz te szafeczki otworzyć, co nie?
No...
Wow, mamy granat. Chcesz granat?
Nie, mi ostatnio granaty nie wychodzą.
<laughs> No właśnie, no to, to w tym najlepsze.
<laughs> Dobra.
To jest sztuka. Jeszcze możesz tą dolną szafkę otworzyć. Tą, tą. Co tam? Co? A czemu?
Otwieraj sobie.
<laughs> No czemu?
<laughs> Ja się bawię teraz. Jak mogę sobie... O, chcę taką dużą. I tu co chcę?
To ja sobie ulepszę pistolecik.
Chcę celownik laserowy? O, niech będzie. Może wreszcie będę, może wreszcie będę trafiała.
No, możesz laserek mieć. Nie, to lepiej sobie daj jakiś celownik fajny i se z celownikiem strzelaj.
A. Ale dałam taki duży. <gasps> Nie mów, że mogę mieć różową broń.
Jak coś, to moi wesz... No, moi weszli.
A, o kurde. A ja byłam taka miła dla ciebie, no niestety.
No sorry, no, niechcący.
A gdzie mogę celownik?
No na przodzie.
Hmm.
Też mogę mieć lasownik. Co to się stało?
Ups. No bo niechcący kliknęłam ten jest.
Ja byłem obok ciebie.
Dobra, nie wiem, niech będzie taka. A uderzyłam cię niechcący?
Nie, nie, na szczęście nie. Widzisz, jakiego cela masz dobrego?
Bo uderzyłam w ten.
Nie trafiłaś w mnie.
Ten celownik? <laughs> No nie chciałam.
No właśnie, dlatego cel dobry.
<laughs> Chodź, chodź, mam siedemdziesiąt H P. Od czego? Mm.
Nie, może się odbił nabój.
Nie, nic.
Może, może.
O, A B.
Siemka.
Ej, ja, ja mu pomagam!
Siema. O kurde!
Ej, macie jakąś apteczkę? Dajcie apteczkę.
Dobra, ale uciekaj, uciekaj.
Ej, daj apteczkę.
O, hejkas! Jest, jest, jest dziwnie, jest dziwnie, ale...
Leczę się, bo mi się kończy to zdrowie.
<laughs>
Ej, daj apteczkę.
Co tam?
Mam na sobie.
Co?
Co tam?
O kurde, co tu robię? O, co? To nie
<laughs>
Co?
sytuacja! Nie!
Nie we mnie, nie we mnie!
Ale w ogóle ile mu czasu zajęło, żeby
Dobra.
A,
przybiegł?
No właśnie, ja też tak czekałem.
on tak mówi na luźno do was.
O co chodzi? Ja, ja stoję i patrzę, kurde, co on w niego...
O co chodzi?
No bo on do nas przybiegł, patrzy się na nas osiem razy i dopiero, nie wiem, za szóstym razem się zorientował, że my C I A jesteśmy.
Ej, nie ogarnął.
Czym? A rebelią.
Rebelia chaosu.
Ja ze dwóch.
O, rewolwer!
To mój.
A to ja jestem rozbrojona!
A teraz jest mój.
Nie wiem, uzna, uznałem, że jak, uznałem, że jak w końcu się skapnął, to możemy go zabić chyba.
Ej, jedną broń?
No, ale ja naprawdę się zdziwiłem, że coś się dzieje, czemu, czemu
O, być
Ja myślałem, że on nas ignoruje specjalnie po prostu.
nic nie reagujecie? No też tak przez chwilę myślałem, że coś się dzieje konkretnego, że nie wiem, ma jakiś plan, ukryć się czy coś.
No, ja myślałem za chwilę, że on wy, wychyli z tym P siedem i nas zabije wszystkich, a
Jak idzie do was.
O.
on tak, tak się wyłączył.
Hejka!
Ojejku.
O,
Cześć.
Ejka.
uratowali
Ej, bo jeszcze...
O, idealnie.
Ojeju. No dobra, chodźmy.
O.
Sandwich.
No to dobra, no to idziemy.
A Mikulia zginęła?
Sandwich, chodź.
Bo byliśmy w Warheadzie.
Ale a kim ona była?
No, ochroniarzem.
A to mogła umrzeć, nie pamiętam już.
A teraz pokażę wam
Dobra,
Ja mam...
trika.
sandwich, to uciekaj do, to uciekaj do wyjścia na ślepo.
Przepraszam, nie chciałem, nic nie <laughs> widziałem. Przepraszam. No, ale... Ojej, przepraszam, Hubi Wixa. Naprawdę przepraszam, było ciemno. Ojej. No i nie ma, no. <laughs> Nie ma otworzonego... O, szkoda. Ej! Jest sprawa.
Sandwich!
Co się...
Wiesz co, okropny byłeś.
Jak się... Przepraszam, a jak ty... Jak ty wróciłeś do życia? Hejka.
Ej, sandwich, sandwich, sprawę mam.
No, wybuchniesz?
No, niestety.
No, nie wybuchaj. <laughs> Przestań, no. Nie no, jak chcecie, to się odrodźcie, jejku, po prostu. Było ciemno, naprawdę.
Ej, sandwich, sandwich, sprawę mamy!
Ja... Nie no, we dwóch, nie, nie we dwóch, nie we dwóch!
Trzy, cztery! Nie!
We dwóch nie dam rady! Nie, <laughs> przestań, idź sobie, błagam. No nie strzelaj, stop!
Pa, ale, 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 poszło. <laughs>
Well done.
Dobra, zrobię z nich.
Ja sandwich, co nie?
No całkiem śmieszniutkie, no. No. <laughs> Ja nie wiem, co tu się stało, co nie? Kurde, sporo osób nie żyło.
Sandwich, o, zniknął.
Kocham cukierek.
No.
I to jeszcze różowy, mój ulubiony.
O, sandwich!
No.
Co tam?
No, pamiętasz, jak mnie zostawiłeś na...
Kanapka.
Nie pamiętam. <laughs> Ojejku. Siup. Siup. E, no, ja chcę tą. A kacza też przyjmę z chęcią. Ten leci. Tu wezmę sobie, tu siup. Tu się podleczę. W ogóle, no właśnie, ile razy tutaj ginęli. Szkoda, że o piątki nikt nie miał. Nikt. Kompletnie. Jak A B ginął, to wychodziła z niego piątka i ktoś wziął. No, ale... No, zaginęła w akcji najwyraźniej.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
O, no i nie ma lighta.
The removal of organic substances has now begun.
Szkoda! Przykro trochę, ale tylko trochę. Ty, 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 ty.
Policz do pięciu, okej? I uciekam.
Co tam? Chodź szybko, szybko, chodź, chodź, chodź.
O kurde!
A co się stało?
Dziękuję!
<laughs> Co się stało takiego?
Yy, No bo dopiero zginęłam od jaszczura, zrespiłam się i znowu mnie znalazł.
No.
Jeszcze jak chodziłam i stał przy mnie po prostu.
Ojejku. I ja przyszedłem, widzisz? Specjalnie przyszedłem <laughs> tym przejściem.
No. <laughs> Przyszedłeś po prostu mnie uratować, bo wiedziałeś, że potrzebuję pomocy.
No kurczę, no. Taki mam wyczulony nos. No ja nie wiem w sumie, wszyscy... Nie masz opiątki, co nie? Bo ty przyszłaś z nami.
Yy, ch- szukałam jej, bo zginęłam z nią tam yy, w środku.
I właśnie ja się dziwię, bo gdzieś opiątka tutaj krąży, bo też A B jak zginął, to ją miał.
Tak, ja, go, ja ją wzią, wzięłam.
Dziwne rzeczy się dzieją.
Ja ją wzięłam wtedy i ja zginęłam tam y, w, w tym, w entrance'ie, w takim pokoju, co się jakby...
A, no, dobra.
Są takie schodki w dół i tam są komputery.
A, dobra. No to idziemy tam sprawdzić?
Mhm, on jest niedaleko tutaj.
O, jedzie winda.
Ent- no.
Myślisz, że to jaszczur?
Pewnie ta.
<laughs> No to chodź, idziemy drugim.
Chodź.
Idziesz? No, chodź, chodź, chodź. Kurde, no nie słychać żadnych kroków. Dziwna sprawa.
Ja się boję.
<laughs> Ja troszeczkę też. Chcesz apteczkę? Mam dwie.
E, ja też mam dwie i pełny ekwipunek.
O kurde. Dobra.
Na bogato.
Ej, no to ja nie wiem, co się stało z tamtą windą. No, ktoś potrolował. Pewnie jaszczur tak wezwał, żeby cię wystraszyć.
Troll.
Wiedział, że się wystraszysz.
No. <laughs>
Patrz, jaszczur. Nie, no nie. To by było zabawne w sumie, jakby tak zrobił, no ale...
Byłoby zabawne, jakbyśmy byli ostatnimi i byś rzucił teraz granat.
<laughs> No to by było mega śmieszne. Nie, no dobra.
Nie. <laughs>
Halo? Halo, ktoś żyje? Tutaj ten pokoik?
Tak.
To twoje ciało?
Mhm.
<laughs> A gdzie jest karta?
Nie wiem.
Ej, to jest shotgun? Nie, to nie jest shotgun. Czy to jest shotgun? To jest shotgun, ja go biorę. Czy ty chcesz?
Możesz wziąć, ja sobie to wezmę.
Patrz, patrz co znalazłem, patrz, patrz na to.
O!
Bierz. I lecimy wysadzić placówkę, dawaj. <laughs> Haha, ale farcik. Widzisz, jakbym nie podniósł tej strzelby, to byśmy nie znaleźli.
A chyba musimy silos jeszcze tam otworzyć, jak mi się wydaje.
Ale nie, no chyba był gotowy.
A, no dobra, to zobaczmy.
Ale no kurczę, jak ktoś wyłączy, to ja rozszarpię tę osobę. Tym oto szczelbą.
Ale się przestraszyłam tego dźwięku.
<laughs> O nie! O, hejka.
A to to zostaje nam delvex
Patrz, teraz...
Siema.
albo S C P.
<laughs> Teraz revenge.
Siema.
A S C P na górze jest, S C P tutaj na górze jest.
Dobra, mamy to odpalone.
<laughs> Aha, no fajnie.
Nie, no dobra.
To jest mega śmieszne.
Ej, czekajcie, patrzcie to, czekaj. Yes!
O, ty lamuś, dobra.
Poka, poka. Pokaż coś śmiesznego.
No okej.
A, nie we mnie.
Strzelamy się nawzajem, tak? Strzelamy się nawzajem, bo ja nie wiem, mogę.
Dobra, biorę cukierka.
Hejka, czemu się strzelacie?
No też się zastanawiam i nie wiem, czy też nie zacząć strzelać tak po
Się wyklepał.
Czemu się strzelacie?
prostu.
No bo tajemniczy chciał zrobić G B N-a.
Nie wiem.
A gdzie jest tajemniczy?
Tu jest.
A czy oni przypadkiem nie są razem w drużynie?
Gdzie?
Nie, no Godmoda ma.
No jesteśmy, ale...
On Godmoda ma, nie umie się bawić.
Dlaczego tajemniczy po raz przynajmniej trzeci dzisiaj psuje
Nie,
Hej, Dawid,
komuś grę?
God moda.
chodź tu.
Nie, dobra, już nie, już nie.
Nie wiem, tak po prostu.
Chodź, Dawid.
Nie ma sensu, nie ma sensu.
Ja, ja nie mam amunicji, spokojnie.
Hejka, hej delvex.
Co tu się wydarzyło?
<laughs> Co oni tam robią?
Czemu
Walczył!
Siema.
strzelają?
Jednak nie walczył.
Co tam, Bixa?
Wiernie walczył.
A, aha.
Co się dzieje?
Ale res.
Jak będzie więcej odcinków z inną ekipką, to naprawdę nie zdziwcie się, bo tajemniczy ło, tak przesadza, że nawet inni ludzie to zaczynają zauważać. Na szczęście.